Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym moim filmiku. Dzisiaj zaczniemy sobie taką serię podstawy Linuxa. Zaczniemy od czegoś naprawdę prostego. Najpierw utworzymy sobie jakiś folder i później go usuniemy. To są naprawdę podstawy. A więc zaczynamy. Do utworzenia folderu służy komenda mkdir. Mkdir. Podajemy ścieżkę, gdzie ten folder ma być. Ja sobie ustaliłem taką ścieżkę it Kriss. I tutaj będzie nasz folder testy. Folder już został utworzony. A jak to sprawdzić, czy został utworzony? Korzystamy z komendy ls, czyli wpisujemy tak ls, ścieżka, gdzie ten folder się znajduje, enter. No i mamy, jak widać, folder testy został utworzony. Teraz sobie mm, skasujemy ten folder. Wpiszemy coś takiego rmdir, czyli remove, oczywiście ścieżka i też testy. Jak teraz sobie wpiszemy jeszcze raz ls, to już tego folderu nie będzie. Nie musimy tego wpisywać, wystarczy strzałkami jechać góra-dół i nam pokaże ostatnio używane komendy. I jak widzicie, folderu nie ma. Jest jeszcze łatwiejszy sp- sposób, żeby sobie wszystko sprawdzić. Wystarczy zainstalować sobie jakiś program, na przykład Midnight Commander. Ja już mam go zainstalowanego, M C. No i jestem w swoim folderze, jak widać, jest on pusty, nic tutaj nie ma. Także dzięki za ten odcinek, za oglądanie. Do następnego, cześć.